Wychowywanie bez kar i nagród. Brzmi jak kompletna bzdura? Jeżeli tak uważasz, to powiem Ci, że doskonale Cię rozumiem. Ponieważ gdy pierwszy raz usłyszałem o tej koncepcji, stwierdziłem, że to jest jakaś utopia, nieporozumienie. Natomiast kilka logicznych argumentów skłoniło mnie do tego, żeby jednak spróbować. I gdy wprowadziliśmy ten system w rodzinie, wszyscy, my, rodzice i dzieci, czuliśmy się zagubieni. Z czasem okazało się, że my, rodzice, nie zdawaliśmy sobie sprawy, jak przemożnym autorytetem dysponujemy w stosunku do dzieci. I o ile kary są skuteczne, bo działają, o tyle kary niszczą Twoje relacje z dziećmi. W moim odczuciu kary są tak samo destrukcyjne dla relacji, jak przemoc fizyczna. I o ile z karami w miarę łatwo można funkcjonować z takimi dziećmi do dziewiątego, dziesiątego roku życia, o tyle z nastolatkami już się nie da. Wtedy masz gwarantowany bunt. A można uniknąć buntu, jeżeli zmienisz swoje podejście. Jeżeli zrezygnujesz z kar i nagród, jeżeli wprowadzisz wzajemny szacunek i wzajemną godność, wychowywanie do odpowiedzialności, jeżeli nauczysz się, jak budować i zarządzać autorytetem osobistym i jak komunikować się językiem osobistym. Jak to zrobić? Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Nie da się w tym krótkim filmiku opowiedzieć o wszystkim, ale ja wiem, jak to zrobić, ponieważ u mnie w rodzinie świetnie to funkcjonuje i w wielu rodzinach to funkcjonuje. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak wychowywać dzieci bez kar i nagród, jak tworzyć ze swoim nastolatkiem relacje przyjacielskie, zamiast y, walczyć o władzę i, i, i mieć bunt nastolatka, zapraszam Cię na bezpłatny webinar. Nazywam się Bartłomiej Tomczak, jestem autorem projektu Świadomy Tata. Dzięki.